Wyobraź sobie, że masz magiczny klucz. Ten klucz nie otwiera drzwi, tylko czyjeś serce. Dzięki niemu możesz poczuć się bezpiecznie, śmiać się do łez, a nawet przegonić smutki. Jak się nazywa ten klucz? To przyjaźń. Nie da się jej kupić w sklepie ani włożyć do plecaka, ale jest jednym z największych skarbów na świecie. Z przyjacielem wszystko staje się łatwiejsze i dużo, dużo weselsze. Czym jest przyjaźń? Przyjaźń to szczególna więź między osobami, które się lubią, szanują i pomagają sobie nawzajem. Nie chodzi tylko o wspólną zabawę, ale też o pomoc, rozmowy, zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Prawdziwy przyjaciel jest przy tobie nie tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale też wtedy, gdy masz gorszy dzień. Potrafi wysłuchać, pocieszyć, a czasem po prostu być obok. Jak rozpoznać prawdziwego przyjaciela? Prawdziwy przyjaciel to ktoś, kto pomaga i wspiera, gdy tego potrzebujesz. Jest szczery, mówi prawdę i nie ukrywa uczuć. Lubi wspólnie się bawić i dzielić fajne chwile. Umie rozwiązywać kłótnie i potrafi wybaczać. To ktoś, przy kim czujesz się sobą, bez udawania, bez strachu. Jak dbać o przyjaźń? Przyjaźń jest jak roślinka. Trzeba o nią dbać, żeby rosła. Oto kilka sposobów. Spędzaj czas z przyjaciółmi. Bawcie się razem, rozmawiajcie, śmiejcie się. Słuchaj uważnie i mów szczerze o tym, co czujesz. Zadbaj o to, by druga osoba czuła się dobrze. Zapytaj, jak się dziś czujesz? Jaki masz humor? Rozwiązujcie razem trudne sprawy. Nie obrażaj się, tylko rozmawiaj szczerze. Jak być dobrym przyjacielem? Dobry przyjaciel to ktoś, kto jest miły i pomocny. Zauważa, kiedy ktoś ma smutną minkę i chce pomóc. Mówi magiczne słowa: proszę, dziękuję, przepraszam. One naprawdę działają. Szanuje innych, wie, że nie każdy musi lubić to samo i to jest w porządku. Nie wyśmiewa się z nikogo, nawet wtedy, gdy ma inne zdanie. Pamiętaj, to jak traktujesz innych, pokazuje, jakim jesteś przyjacielem.
O przyjaźni. Wyobraź sobie, że twój kolega zapomniał śniadania do szkoły. Zauważasz to i dzielisz się swoją kanapką. Potem razem bawicie się na przerwie, śmiejecie i wygłupiacie. Może to była mała rzecz, ale właśnie z takich gestów składa się prawdziwa przyjaźń.
Po co nam przyjaźń? Przyjaciele towarzyszą nam w dobrych i trudnych chwilach. Dzięki nim jesteśmy radośniejsi, bo mamy z kim się pośmiać. Lepiej radzimy sobie z problemami, bo nie jesteśmy sami. Czujemy się ważni i kochani, bo ktoś o nas pamięta. Przyjaciele są jak promyki słońca w pochmurny dzień. Czy przyjaciele zawsze się zgadzają? Nie. Nawet najlepsi przyjaciele czasem się pokłócą albo chcą robić różne rzeczy. Jeden chce grać w piłkę, a drugi rysować. I co wtedy? To nic złego. Ważne, żeby porozmawiać, powiedzieć przepraszam, jeśli trzeba i pogodzić się, bo przyjaźń jest ważniejsza niż kłótnia. Prawdziwi przyjaciele nie obrażają się na zawsze. Oni wiedzą, że można się różnić i dalej się lubić. Czy wiesz, że przyjaźń ma swoje święto? 30 lipca obchodzimy Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. To wyjątkowy dzień, w którym możemy powiedzieć naszemu przyjacielowi: dobrze, że jesteś. Dziękuję, że się ze mną bawisz. Albo po prostu się uśmiechnąć i przytulić. Pomysły na wspólną zabawę z okazji Dnia Przyjaźni. Narysujcie wspólnie plakat przyjaźni. Zróbcie pamiątkowe zdjęcie z przyjaciółmi. Przygotuj dla swojego przyjaciela małą niespodziankę, na przykład liścik z miłym słowem. Wymyślcie własną grę podwórkową lub taniec przyjaźni. Upieczcie razem ciasteczka i podzielcie się z innymi. Pamiętaj, przyjaźń to coś bardzo ważnego. Daje radość, pomaga w trudnych chwilach i sprawia, że każdy dzień jest fajniejszy. W Dniu Przyjaźni 30 lipca zrób coś miłego dla swojego kolegi albo koleżanki. Uśmiechnij się, powiedz coś miłego, zaproś do zabawy, bo przyjaźń to skarb, o który warto dbać. Zapraszam Cię do obejrzenia naszego filmu o rodzinie. Trzymajcie się, papa!